Zauważyłam, że coś ukrywasz. Od tygodnia jesteś dziwnie milczący.
Nie chciałem cię martwić. Wszystko jest okej.
Nie jesteś sobą. Całe wieczory wychodzisz, nie mówisz dokąd.
Spotykam się z kumplem. Mamy projekt do zrobienia.
Ale nie wracasz z pracy od razu. Pojawiają się tajemnicze przelewy na koncie.
To premia za projekt. Naprawdę.
Dziś widziałam cię na rynku z jakąś dziewczyną. Śmiała się. Podaliście sobie ręce.
To szefowa projektu, Monika. Chciała po prostu podziękować za pracę.
Dlaczego nie powiedziałeś mi o niej wcześniej?
Bo bałem się, że będziesz zazdrosna.
Wolisz zatajać niż rozmawiać? Przecież zawsze byliśmy szczerzy.
Nie chciałem robić zamieszania. To tylko koleżanka z pracy.
Odebrałam dziś telefon od nieznanego numeru. Głos powiedział, twój chłopak nie jest tym, za kogo się podaje.
Ktoś robi sobie żarty i miesza nam. Pewnie ktoś z biura.
A potem dostałam maila z załącznikiem, zdjęcie. Ty, Monika, w hotelowym lobby.
Byliśmy tam na spotkaniu biznesowym, w sali konferencyjnej.
Dlaczego ktoś śledzi was i przesyła mi fotki? To naprawdę wygląda źle.
Też dostałem dziś wiadomość. Ona już wszystko wie. Przygotuj się.
Może powiesz mi prawdę? Z kim naprawdę byłeś w hotelu?
Z Moniką i całą grupą projektową. Była nas szóstka.
Okej, znalazłam was na zdjęciu z kawiarni. Są inni, ale na lobby jesteście tylko we dwójkę.
Tam czekaliśmy na pozostałych. Niczego nie ukrywałem.
Nie ufam już przypadkowym zbiegom okoliczności. Cała ta sytuacja jest dziwna.
Rozumiem, że jesteś zła, ale naprawdę nie masz powodów do zazdrości.
Jeszcze jedno. Po południu do drzwi zadzwoniła kurierka. Wręczyła mi paczkę do ciebie. Nie była z żadnej firmy. Miała zwykły płaszcz.
Co było w środku?
List. Wszystko jest nagrane. Licz się z konsekwencjami.
Ktoś nas szantażuje. Ale czym?
W paczce była karta S D i dziwne zdjęcia typowe dla hotelowych kamer. Nie widziałeś żadnych kamer?
Nie, nigdy. Może ktoś z obsługi.
Może Monika coś ukrywa przed tobą? Sprawdź to.
Monika od tygodnia zachowywała się dziwnie. Dostała anonimowe listy. Grożono jej, że straci pracę.
Czyli powiązania są większe niż myśleliśmy. Musimy iść razem do hotelu.
Nie boję się, ale czuję się manipulowany.
Pojechałam przed chwilą pod hotel. Z daleka widziałam Monikę z zamaskowaną osobą. Wymieniali się czymś.
To już zbyt podejrzane. Idę tam natychmiast.
Jest jedna rzecz. Znalazłam twoje zdjęcie z dzieciństwa na stronie hotelu w sekcji goście V I P.
Co? Skąd hotel ma moje zdjęcie sprzed lat?
Masz rodzinę w tej branży?
Nie, ale mój biologiczny ojciec prowadził kiedyś ten hotel. Zawsze ukrywałem to przed innymi.
Czyli cała sprawa jest powiązana z twoją przeszłością?
Tak. Ktoś chce mnie wyciągnąć z cienia na jaw. Pewnie rodzina Moniki wie o wszystkim.
Powiedz mi całą prawdę. Reszta mnie nie obchodzi.
Jestem synem właściciela hotelu. Ukrywałem to, żeby nikt nie traktował mnie inaczej.
A Monika wiedziała od początku?
Tak, ona pomagała mi zachować anonimowość. Teraz ktoś próbuje nas zaszantażować, by dostać się do mojej rodziny i pieniędzy.
Musimy działać razem. Zgłosimy sprawę na policję i rodzinie. Nie chowaj się więcej.
Obiecuję, nigdy więcej tajemnic. Jesteście moją rodziną. Idziemy się zmierzyć z przeszłością razem.